Bardzo proszę za mną. Dzisiaj odbędziemy krótką lekcję historii. <laughs> Histy, jak to mówi nasza dzisiejsza młodzież. Zaczniemy chronologicznie od pierwszego tysiąclecia naszej ery, a potem przejdziemy się po wystawie przedstawiającej bardziej współczesne czasy. Niezwykle stare eksponaty wymagają od państwa należytego zachowania. Pod żadnym pozorem nie wolno jeździć tutaj na deskorolce czy rolkach. Wyobrażacie sobie państwo, co by się stało, gdyby ktoś się przewrócił i zniszczył niezwykle cenny sarkofag? Obowiązuje też odpowiedni strój. Bardzo proszę o okazanie należytego szacunku. Hipisowskie koszulki absolutnie nie wchodzą w grę. Tak samo stroje sportowe. Proszę o zwrócenie uwagi tej pani w stroju baletnicy. Proszę, wszyscy na lewo. Uwaga! Cenny posąg orzecha włoskiego właśnie jest przenoszony na zaplecze. Powtarzam. Uwaga na orzecha! Historyczny odcinek mówi o lekach przeciwhistaminowych. Wystawa z pierwszego tysiąclecia naszej ery oznacza leki przeciwhistaminowe pierwszej generacji. Wszystkie obostrzenia dotyczące zachowania podczas przebywania na wystawie to działania niepożądane mogące wystąpić w trakcie stosowania tych leków. Deskorolka oznacza prowadzenie pojazdów. Jest to zabronione podczas stosowania tej grupy leków ze względu na senność, jaką powodują. Dla podkreślenia tego mamy jeszcze mumię, twardo śpiącą w sarkofagu. Nieodpowiedni strój, koszulka w hippie die to działania antycholinergiczne, a strój baletnicy oznacza balet serca, czyli TDP, który może wystąpić, ponieważ leki te wydłużają odcinek QT. Wynoszony posąg orzecha włoskiego przypomina nam, że leki te nie powinny być stosowane w przeroście prostaty. Na początku przedstawię Państwu naszą najnowszą instalację artystyczną o nazwie Dinozaury jak żywe. Artysta chciał dodać im nieco współczesnego charakteru, stąd ten obraca się dookoła hydrantu, a drugi jest cały w komarach. Prawda, że łatwiej się teraz z nim utożsamić? Dinozaury to dimenhydryna, stosowana na chorobę lokomocyjną, a stojący w krzakach mięty dimetynden używany jest jako maść na ugryzienia komarów. Przejdźmy teraz do postaci historyczno-mitologicznych. Na początek Kleopatra. Legenda mówi, że popełniła samobójstwo poprzez celowe ukąszenie przez żmiję. Ale my przeprowadziliśmy badania i jesteśmy pewni, że Kleopatra zmarła na skutek wstrząsu anafilaktycznego. Spójrzcie tylko, jaką ma opuchniętą twarz. Biedactwo.
Z powodu ukąszenia upadła prosto na zegar słoneczny. Zaraz obok Kleopatry widzimy przybitego do skały Prometeusza. Możemy obserwować codzienne wyżeranie przez ptaka jego wnętrzności. Nie jest to zbyt apetyczny widok. Biedny Prometeusz chyba zaraz zwymiotuje. Szybko, szybko, szybko! Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Kleopatra symbolizuje klemastynę, lek stosowany podczas wstrząsu anafilaktycznego. Jej upadek na zegar słoneczny podkreśla, że klemastyna działa nawet do 24 godzin. Przybity do skału Prometeusz to prometazyna, lek stosowany w premedykacji jako środek przeciwwymiotny. Zapraszam jeszcze do naszego zakątka architektonicznego. Widzimy tutaj oryginalne kolumny jońskie, dla których zrobiliśmy też piękne tło rozgwieżdżonego nieba. A tutaj widzę kolejną zwiedzającą. No i biedna. Chyba boli ją głowa i do tego taka chuda, chuda jak szczypior. Antyczne kolumny to antazolina, lek stosowany w migotaniu przedsionków, co symbolizują migoczące na niebie gwiazdy. Natomiast chuda jak szczypior dziewczyna to szczyprocyproheptadyna, używana w anoreksji i migrenach. Teraz czas na krótką wycieczkę po bardziej współczesnych eksponatach. Tutaj wstęp jest otwarty dla wszystkich zwiedzających, także proszę się nie stresować. Nad nami znajduje się piękna instalacja przedstawiająca wynalezienie środków wybuchowych. Za chwilę ta loża pełna rupieci wybuchnie, zmieniając przyszłość budownictwa. Współczesne eksponaty z drugiego i trzeciego tysiąclecia to leki przeciwhistaminowe drugiej i trzeciej generacji. Wstęp na wystawę jest otwarty dla zwiedzających. Oznacza to, że leki nowszych generacji mają mniej działań niepożądanych. Loża pełna rupieci to loratadyna i rupatadyna. Leki stosowane w katarze siennym, stąd ten kawałek materiału zwisający z balkonu, wyglądający zupełnie jak chusteczka do wycierania nosa. Tutaj mamy scenę pierwszego w historii meczu bilardowego. Można zauważyć, że wtedy nie było jeszcze nowoczesnych technologii i gracze nacierali swoje kije połówkami grapefruita. Nic dziwnego, że tak słabo grali. Nie należy łączyć bilarda i cytrusów. Bilard, czyli bilastyna, jest lekiem, którego nie należy łączyć z inhibitorami glikoproteiny P, czyli na przykład sokiem z grapefruita. Po prawej stronie, szanowni zwiedzający, nasz najnowszy nabytek. Największa na świecie kolekcja fałszywych monet, lewych centów. Przyjrzyjcie się dokładnie. Lewe centy, czyli lewocetyryzyna, to lek z najnowszej, trzeciej generacji.
Tutaj, na placu przy fontannie się pożegnamy. Na koniec naszej wycieczki chciałbym wam opowiedzieć o fundatorze naszego muzeum. Jest to dr Menier. Na jego cześć wzniesiono tutaj futurystyczną fontannę w kształcie błędnika błoniastego. Pamiętajcie proszę, że dr Menier dążył do tego, aby jak najwięcej historii zostało zapamiętane dla przyszłych pokoleń. Fontanna oznacza beta-histynę, analog histaminy stosowany w chorobie Meniera.